Siema, z tej strony BeziGothic25, to trzeci odcinek naszej serii Zagrajmy w Gothic2 Noc Kruka. I tak, w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i idziemy do Lestera. Weźmiemy sobie roślinkę i do Lestera.
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię...
I dialogów nie będę na razie przewijał, jakby co.
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, aż wreszcie znalazłem tę kotlinkę. Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie. Tak mi się w każdym razie wydaje.
Co ci się stało?
Po upadku śniącego całe bractwo wpadło w szał. Bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako doszedłem do siebie, dałem nogę. Raz wydawało mi się nawet, że widzę wielki cień rzucający się na grupę uciekinierów i spowijający ich w wielkiej chmurze ognia. Przez moment myślałem, że mam przed sobą smoka.
Widziałeś coś jeszcze?
Nie, na wszelki wypadek wziąłem nogi zapas.
Chwila!
I poczekajcie, robię krótkie cięcie i sprawdzę, czy się wszystko dobrze nagrywa. Dobra, wszystko się zajebiście nagrywa i lecimy dalej.
Zmierzam do Khorinis. Co wiesz o tym mieście?
Khorinis? Miasto jak miasto, tyle że portowe, nic specjalnego. No, czemu pytasz?
Muszę się skontaktować z paladynami, którzy podobno tam przebywają.
<laughs> Czyżby? Niesamowite. Tak jakby ktoś taki był w stanie w ogóle dostać się do miasta, nie mówiąc już o spotkaniu z paladynami. <laughs>
Poczekajcie. Pogłośnię trochę dialogi, bo pewnie słabo słyszycie. Ja w sumie też słabo słyszę. Nie. A kij na to. W sumie nie wiem, co to jest, ale kij. Może będzie głośniej. Dobra.
Jakieś rady co do sposobu dostania się do miasta?
Żal. Żal tak samo, ale Dobra, trudno.
Owszem, Jakiś czas temu pracowałem dla starego alchemika imieniem Konstantino. Ma pewne wpływy we władzach miejskich i nakazał strażnikom przepuszczać osoby, które chcą mu sprzedać rzadkie zioła. Cała sprawa jest dość prosta. Nazbieraj okolicznego zielska i udaj, że pracujesz dla Konstantina. To powinno wystarczyć. Pilnuj tylko, żeby zielsko nie było całkowicie przypadkową kolekcją. Strażnicy nie są może zbyt mądrzy i nie znają się na alchemii, ale to, co przynosisz, musi dobrze wyglądać, inaczej cię nie przepuszczą. Powinno do tego wystarczyć 10 sztuk jednej rośliny.
Dzięki za radę. Jak długo się tu ukrywasz?
Jak długo się tutaj ukrywasz?
Nie wiem dokładnie. Może tydzień. Ale jest jeszcze coś. Kiedy tu przybyłem wieczorem, spojrzałem na szczyt tej góry i było tam tylko kilka drzew. Ale jak się obudziłem następnego dnia, stała tam wieża. Mógłbym przysiąc, że wcześniej jej nie było. Od tamtej pory nie ruszam się stąd na krok.
Masz na myśli wieżę Xardasa? Wiedziałem, że jest potężny, ale stworzyć magicznie taką wieżę?
Xardas, ten nekromanta? To on mieszka w tej wieży? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Spokojnie. To on wyciągnął mnie ze świątyni śniącego. Musisz porozmawiać z Xardasem o tym cieniu. To może być coś ważnego.
Myślisz, że sobie tego nie ubzdurałem? Myślisz, że naprawdę widziałem...
Smoka, tak.
Znowu siedzisz w tym wszystkim po uszy, co?
Może nie aż po uszy, w każdym razie jeszcze nie.
Cóż, w porządku. Jeśli to takie ważne, pójdę z nim pogadać. Ale jeszcze nie teraz. Najpierw muszę trochę odpocząć. Ciągle jestem wyczerpany po ucieczce z kolonii. Widzę, że znów coś kombinujesz. Spotkamy się u Xardasa.
I to już tyle. Dobra, team. Dobra, weźmiemy tą roślinkę. Dobra, nie chcę się tam wejść. Więc idziemy na ścieżkę. Dobra, może zapiszemy jeszcze grę. Tutaj zapiszemy. Odcinki będą tak trwały do 15 minut, coś takiego. Ten odcinek teraz skończymy. Ale to za chwilę gra.
Jeszcze pójdziemy w stronę bandytów. Dobra, na razie to musimy wyjść z tej jaskini. Bo mi się nie chce tu siedzieć. To ja dobrze idę? Czy już pogubiłem? Tak, dobrze. No wreszcie wyszliśmy. O, i wilczek. Dawaj mięso, o. Ło, dwa hity. Źle. Spodziewałem się aż czegoś takiego. Ale spoko. Ja tam mam 75 złota. Że mam nadzieję, że mikrofon nie będzie znowu czegoś odwalał i nie będzie się zacinał po nagraniu. Na początku
Jedna bestia mniej.
nie, ale lepiej. Zbierajmy itemy. Może to kufer. Opotek, miło. I teraz, albo nie, już do za chwilę jeszcze. Idziemy tutaj. Bo właśnie przy takich szkieletach często są jakieś rzeczy. Czyli na przykład tutaj. Żebym nie szedł w bój. Dobra, odpakuję to. O. No, jak na początek nam się każda rzecz, jaką znajdziemy, się przyda. Więc warto zbierać itemy.
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
Bezimienny żebrak.
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
Do miasta.
Do miasta.
<laughs> Ach, też do miasta. Miałbyś kłopoty ze strażą. Teraz, gdy aż roi się tu od bandytów, nie każdy może wejść do miasta. Kilka dni temu przechodził tędy jeden ze starych psioników z Górniczej Doliny. Mówił, że może wchodzić i wychodzić z Khorinis, kiedy tylko chce. Poszedł do doliny pod tą dużą wieżą, gdzieś w okolicy wodospadu. Musi być przejście. Może powinieneś z nim porozmawiać?
Jeśli dobrze kojarzę, on mówi o Lesterze, ale kim? Nie kojarzę.
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie należysz już do cieni?
Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić górniczą dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać. Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem wodnego kręgu.
Co tu robisz?
Co tu robisz?
Utknąłem.
Dobra, przewiniemy to.
Czy... A...
Nie chcę jakoś mi się tego słuchać.
Co po...
Ja nie chcę mieć za długich odcinków, żebym się ustawiał
Nie.
O co chodzi?
na godzinę. Dobra.
Zostałeś obrabowany.
Ta, ogłuszyli. To były piekiel. Nie pójdę.
Mogę ci pomóc.
Może? No cóż, dobra, słuchaj. To te daj znać.
Ale najpierw zajmę się tego.
Te świnie nie... Mogę ci...
Tak, a co zle?
Zostały...
Pewnie.
Aha, wiem, zapomniałem w skrzynce. To chyba jej nie przeszukaliśmy. A, przeszukaliśmy ją. Dobrze. Fuck. To jest. I zanim skupiemy, idziemy do bandyty. To jeszcze sejwniemy. Albo raczej tutaj. Aha, i jeszcze chcę wam powiedzieć, że za jakiś czas otworzę także nową serię Zagrajmy w. Będzie to Zagrajmy w Gothic 3, Drogą Buntowników. Więc chciałam wam od razu, no moim widzom powiedzieć o tym.
Hej!
I nie radzę mu powiedzieć, że przysyła nas Xardas, bo wtedy oni nas zabiją, więc przybywam z gór.
Przybywam z...
No właśnie.
I właśnie wyciąga list gończy.
Bardzo szukaj. Jest.
I nie dajcie się próbować. Co ja pieprzę. Nie dajcie się namówić, żebyście z nim poszli, bo oni was tam zabiją w trójkę.
Komu tak
To ja.
Z kim
Z moim. No więc ja.
Skąd?
A.
Spoko.
Czyż.
Byłem skazańcem.
Hej!
Nie pa... Kto wy...
Tego nie.
A kto to ta?
Hej, stary.
Bezio negocjator przykupi go 10 sztuk złota.
10 sztuk.
Och, stary.
No, wy...
A przynajmniej wiemy, kto to jest, nie?
Och, stary. No dobra.
Dek, tak.
Na niej jest.
Widzisz, to nie było takie
Był cieniem w starym obozie w Gothicu 1, jeśli dobrze pamiętam.
Tylko nie mów im.
Dasz.
Ja.
Jeszcze tutaj z nim.
Wiesz co?
Chodź im da.
Dobra, gość nam pomógł, więc my też mu pomożemy.
Wkrótce rozpęta się.
Co?
Idzie tu po ciebie.
Cholera.
Dobra, no i teraz tylko idziemy do Cavalorna, zlejemy bandytów. No i ja będę kończył ten odcinek. Ale to ta sekunda.
Hej!
Chodź, dobra, a teraz...
A i pewnie się zastanawiacie, czemu nie zabrać noża na wilki, chociaż ma większy damage. No, nie warto nim atakować. Ma bardzo mały zasięg. I po prostu nie radzę. Jak ktoś woli, to... Dobra. My się lepiej nie przymykajmy.
Nie powinieneś tu przychodzić!
Kawałek sobie sam da radę. Teraz. O, jak miło. Żal mi go.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku!
A strzały? Fajnie. I no co ciekawe.
No to załatwione. <laughs> Przynajmniej...
Jakie za... A co ze mną?
Dzięki temu jeden z tych... Zanieś go do miasta. Powiedz mu... A inaczej wezmę.
Dobra. Na razie się nie będę uczył.
Nic tu nie ma.
W ogóle który mamy poziom? Pierwszy. No. Dobra. No to tak. No to na tym chyba zakończymy nasz trzeci odcinek serii Zagrajmy w Gothic2 Noc Kruka. No to tak. O, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.